Cześć, z tej strony Michał Trybulski, kanał ZaTRYBić trzy D. W dzisiejszym poradniku zatrybiamy Blendera, a dokładniej zatrybiamy modyfikator Build, czyli taki modyfikator służący do budowania geometrii. No i żeby zobaczyć, jak on działa, dodajmy sobie najpierw do sceny jakiś obiekt. Także Shift A, Mesh i wybierzmy sobie może małpę. Ok, ja sobie wyśrodkuję widok na niej. I teraz przejdźmy w zakładkę modyfikatory. Dodajmy sobie modyfikator Build z grupy Generate i widzimy, że obiekt zniknął. Zniknął dlatego, że ten obiekt ma się teraz budować. Tak, jak sobie włączę animację, to zobaczcie. Tak, pojawia się geometria tego obiektu. Modyfikator Build nie ma wielu ciekawych opcji. Tutaj pierwsza, pierwsza pozycja to jest klatka początkowa, w jakiej, tak, czyli klatka, w której modyfikator Build ma zacząć budować obiekt. Length to jest długość, znowu w klatkach, ile czasu ten obiekt ma się budować, tak? Czyli zobaczcie, powiększę sobie timeline, ustawię koniec na sto klatek i teraz moja małpa buduje się przez sto klatek. Mogę sobie zmienić, żeby budowała się na przykład przez pięćdziesiąt klatek. Ok. Kolejna opcja to jest opcja Reversed, to znaczy, że budowanie jest odwrócone. Zamiast obiekt się budować, to obiekt będzie znikać powoli. No i ostatnia opcja to jest Randomize i wybór ziarna, czyli po prostu inna kolejność losowego pojawiania się, znikania obiektu. Dlaczego Randomize? Bo domyślnie modyfikator Build działa w kolejności, tak? My tego nie widzimy na pierwszy rzut oka, ale każdy ten wierzchołek tutaj w naszym obiekcie ma tak naprawdę swój numer porządkowy. No i Blender będzie cały czas w tej samej kolejności od pierwszego do ostatniego wierzchołka znikał, czy tam budował nasz obiekt. O! Jeśli włączymy opcję losowo, to teraz to będzie się odbywać losowo. Yy, można go wykorzystać, jeżeli chcecie zrobić jakiś obiekt z losowymi wycięciami, można to wykorzystać w animacjach. To jest przykład zastosowania modyfikatora Build, tak? Czyli mamy jakąś tam animację druku trzy D i każda warstwa ma po prostu narzucony modyfikator Build i buduje się, tak, z czasem. Jeśli chodzi o sam G-Code, to jest addon do tego, żeby wrzucić G-Code do Blendera. Także proszę bardzo, można obejrzeć. Kolejne warstwy budują się przy użyciu modyfikatora Build. No tutaj nie widać za szczególnie ciekawych efektów, bo to jest masa geometrii na dosyć krótkim czasie, więc to wszystko dzieje się tak trochę jakby w mgnieniu oka, ale generalnie koncept druku trzy D jest zachowany. To jest wszystko, jeśli chodzi o modyfikator Build. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia przy następnym wideo.